Możecie nas oglądać na stronie famelab.org.pl i możecie zadawać pytania i wysyłać hasła, które chcecie, żebyśmy wyinterpretowali. Teraz mam takie hasło. Właściwie mogłoby to oznaczać, że to jest połowa zwykłego przewodnika turystycznego, no bo albo połowa dwóch przewodników turystycznych, bo to jest półprzewodniki, ale to chyba nie ma nic wspólnego ze zwiedzaniem Starówki Krakowa, tylko z chemią albo z fizyką raczej nawet, nie? Półprzewodniki. Posłuchajcie. To są najczęściej substancje krystaliczne, których konduktywność, czyli przewodnictwo właściwe, może być zmieniana w szerokim zakresie. Na przykład od 10 do minus 8 do 10 do trzeciej. S na centymetr na centymetr. A co to jest S? Czy ktoś wie, co to jest S w tym wzorze? No można w każdym razie zmieniać tę konduktywność przez domieszkowanie, ogrzewanie, oświetlenie bądź inne czynniki. Co to może być domieszkowanie? <laughs> Sprawdzimy. Przewodnictwo typowego półprzewodnika plasuje się między przewodnictwem metali i dielektryków. Wartość rezystancji półprzewodnika maleje na ogół ze wzrostem temperatury. Czyli co? Czyli co, jak jest cieplej, to jest mniej rezystantnie, można by wywnioskować. Półprzewodniki posiadają pasmo wzbronione między pasmem walencyjnym a pasmem przewodzenia w zakresie 0-6 eV. I tutaj jest taki długi wzór podany. Mogłabym go Wam przeczytać, tylko nie wiem, czy jest sens. Ale koncentrację nośników ładunków w półprzewodnikach można zmieniać w bardzo szerokich granicach, proszę Państwa. To jest niesłychanie ciekawe. Zmieniając temperaturę półprzewodnika lub natężenie padającego na niego światła, lub nawet przez ściskanie czy rozciąganie. W przemyśle elektronicznym najczęściej stosowanymi materiałami półprzewodnikowymi są pierwiastki grupy czwartej, czyli krzem i german, jasne oczywiście, oraz związki pierwiastków grup 3 i 5, arsenek galu, azotek galu, antymonek indu. Antymonek indu. Jest jeszcze tellurek kadmu. Tellurek kadmu się jakoś specjalnie podoba. Materiały półprzewodnikowe są wytwarzane w postaci monokryształu, polikryształu lub, no, lub czego? Lub proszku. Lub proszku. Obecnie otrzymywane są również półprzewodniki organiczne, na ogół wielocykliczne związki aromatyczne, na przykład polifenylenowinilen. Ale najbardziej z tego wszystkiego podoba mi się tellurek kadmu, antymonek indu i konduktywność. Co wy na to? <laughs> Piszcie, bo tutaj siedzimy i czekamy na wasze pytania. Pamiętajcie, famelab.org.pl. Szukamy sposobów, żeby zainteresować Was wiedzą i zdobywaniem wiedzy. No więc piszcie.